2025 rok, nowy Cronenberg Zza grobu. <laughs> Co tu się stało? Pomimo tego, co przed chwilą zobaczyliście, naprawdę polecam to. Polecam. Jest to bardzo oryginalne kino i o to chyba nam chodzi. Mamy futurystyczny pogrzebowy biznes, który polega na kamerkach, na których masz wgląd do zwłok swojej bliskiej osoby, kiedy tylko zechcesz. Mamy islandzkich ekoterrorystów, rosyjskich hakerów, chińskie tajne służby, nawiedzone konszachty rodzinne, wiele konspiracyjnych teorii i naprawdę dziwnych obrotów sytuacji. Za każdym razem, kiedy myślisz, że wiesz, w którą stronę pójdzie ten film, to on idzie w zupełnie inną, serio. Dobrzy aktorzy, dużo seksu i edgy tekstów, no i gdzieś tam od połowy, a może 3/4, no coś przyspiesza, dialogi tracą sens, stają się coraz gorsze i coraz gorsze. Ale może właśnie pogrzebowy biznes przyciąga do siebie fabułę, która rozkłada się jak żona głównego bohatera. Ode mnie okejka, chciałbym więcej?